Malarstwo i gotowanie. Za chwilę zobaczycie. Malowanie obrazów to proste. Odcinek ósmy. Witajcie. Nazywam się Frank Clark. Jesteśmy w hotelu Chica. Wybieram się do Key Largo, ale zatrzymałem się w hotelu Chica, bo tutaj podają najlepsze potrawy na świecie. Kto je przygotowuje? Szefowa kuchni Don, która opowie nam, co za chwilę przyrządzi. Frank, yeah. Zrobię prezydenckiego snappera z juką. Chcesz spróbować? Oczywiście. Dlaczego snapper prezydencki? Przerządziłam kilka potraw dla prezydenta Busha. Tam usmakowała najbardziej. Jeśli jemu smakowała, to na pewno i mnie. Bierzemy filet snappera żółty ogon. To ten ogon się zgadza. Potrzebne nam będzie ziemniak lub yuca. Ścieramy ją na tarce. Bierzemy startą yukę, najpierw przyprawiając filet i układamy cienką warstwę na rybie. Na gorącej patelni rozgrzewamy olej. Dokładnie przyklepujemy warstwę juki lub ziemniaków. Używamy oleju lub oliwy z oliwek. Dodajemy olej roślinny lub sklarowane masło. Przechylamy patelnię i układamy rybę ziemniakami do dołu. Smażymy do chwili, kiedy ryba jest prawie gotowa. Potem przekręcamy na drugą stronę. Podajemy z sosem ze świeżych pomarańczy. Przepis jest prosty. Pomarańcze, pieczona czerwona papryka pokrojona w kostkę. Mocno przypiekamy paprykę w piekarniku i ściągamy z węgloną skórkę. Zastanawiałem się, co to jest. Wsypujemy paprykę do pomarańczy. Dodajemy świeżą kolendrę, trochę soku z limonki. Na kiłest limonki są świetne oraz ocet. To jest ocet ryżowy, ale nadaje się każdy rodzaj. Na końcu dodajemy olej z limonek i oliwę z oliwek. Sos zawiera niewiele tłuszczu. Ja nie muszę się odchudzać. Mamy ładny kolorowy sos. Przyprawiamy solą i pieprzem. Obok ryby ułożymy kilka plastrów bakłażana. Bakłażan jest cierpki, sos słodko kwaśny, a ryba łagodna. Składniki doskonale pasują i pięknie wyglądają na talerzu. Kiedy ziemniaki mają złoty kolor, przewracamy rybę. Jedną przygotowałam wcześniej. Filet polewamy sosem. <laughs> And it is Wygląda pięknie. Można yeah. zaimponować przyjaciołom. Ozdabiamy świeżymi listkami kolendry na wierzch dodając kolendrę smażoną. Całość posypujemy gotowaną czarną fasolą, może być z puszki, nieco przesmażoną. I mamy prezydenckiego stapela. Cudownie. Nie mogę się doczekać degustacji. Piękny, prawda? Może program o gotowaniu byłby lepszy niż o malowaniu. Zwłaszcza tutaj. Dziękujemy, Don. Przepięknie to przyrządziłaś. Muszę poszukać tematu nowego obrazu. Teraz cię opuszczę, ale wrócę na kolację. Siedzę na najsławniejszej palmie świata. Fotografowało ją mnóstwo fotografików mody. Byłbym niezłym modelem, prawda? To będzie temat dzisiejszego obrazu. Kiedy odpocznę, wrócę do studia i zabierzemy się do pracy. Po spacerze na plaży zachciało mi się pić. Piękna okolica. Ryba była fantastyczna. Spróbowałem wszystkiego, co było w karcie. Dom była bardzo gościnna. Koniecznie odwiedźcie hotel Chica. Wspaniale gotują. Do rzeczy. Już kiedyś malowaliśmy palmy, dzisiaj będzie powtórka. Zacznijmy od materiałów, które nam będą potrzebne. Pięć kolorów akwareli, żółcień cytrynowa, jasna czerwień, siena naturalna, błękit kobaltowy i umbra palona, plus biały gwasz. Trzy pędzle, duży, średni i mały. Woda, szmatki do odsączania pędzli, paleta i papier akwarelowy o wymiarach 25 na 35 cm ustawiony poziomu. Zaczynamy. Najpierw rysujemy linię horyzontu. Tym razem umieścimy ją nieco wyżej. Tego dnia może było piękne. Pogoda wspaniała. Ale najlepsze były koszule. Zwariowane hawajskie koszule sprzedają również na Key West. Ale wracajmy do naszego obrazu. Zanim chwycimy za pędzel, naszkicujmy mały rysunek. Bardzo łatwy, zobaczycie. Zaznaczę granicę plaży. Przebiega mniej więcej tutaj. Morze ogranicza horyzont. Palma wyrastała stąd. Pamiętacie? Była pochylona. Gotowe. I druga strona pnia. Za chwilę powiem, po co nam ten szkic. Dorysujmy kilka skał. Jedna podpierała palmę. Druga tutaj. I trzecia częściowo na tle morza. Mniej więcej tak. To jest Mamy pień palmy. Teraz kolej na liście. Palmowe liście są wspaniałe. Jeszcze kilka. Wystarczy. Szkic gotowy. To bardzo łatwe. Palma jest pochylona. Siedziałem na niej, pamiętacie? Teraz zabezpieczymy rysunek. Czym? Oczywiście płynem maskującym. Odkręcamy słoiczek w ostatniej chwili, bo wiecie, co się stanie. Na pewno się przewróci i rozleje. Zawsze to powtarzam. Zdarzyło mi się raz i więcej bym nie chciał. Kiedy doliczycie do 20, uczycie pędzelu. O tym też Wam przypominam. Kiedyś ktoś napisał, że o tym nie wiedział i zniszczył kilka pensji. W końcu się nauczył. To wszystko. Skały są ciemniejsze niż tło, więc nie trzeba ich zabezpieczać. Wystarczy samą palmę. Odstawiamy słoiczek i suszymy papier. Nie dziwcie się, że tak często suszę papier. Kiedy używacie płynu maskującego, musicie go dokładnie wysuszyć. Inaczej na papierze zrobi się bałagan. Teraz przechodzimy do tła. Tym razem będzie łatwe. Niebo namalujemy błękitem kobaltowym. Nie trzeba zwilżać papieru. Popatrzcie. Nabieramy farby i malujemy łatwo jak ściany. Zaczynamy od góry. Poziome pociągnięcia pędzla. Kiedy papier jest wilgotny, malowanie idzie łatwo. Można tak malować cały dzień. Dziś nie musicie kończyć nieba w dwie minuty. Nie bawcie się w szczegóły. Nakładam cienką warstwę jednego koloru. Trochę za mocno, ale nie wpadajmy w panikę. Po prostu malujmy dalej. Widzicie? Udało się rozprowadzić farbę. Schodzimy do samej plaży. Plama znikła. Na górze dodam intensywniejszej barwy. Pamiętajcie o jeszcze jednym. Kiedy akwarelka wyschnie, będzie o 30% jaśniejsza. Śmiało. Dodajcie koloru. Wzmocnię barwę na samej górze. Widzicie? Papier jest jeszcze wilgotny. Farbę nakładamy cienką warstwą. Jeszcze jedno pociągnięcie na górze. Teraz zaznaczmy pierzaste chmury. Zaraz zobaczycie jak. Za pomocą specjalnego instrumentu. Wiecie jakiego? Gotowe. Oto on. Kawałek papieru toaletowego. Tutaj zaznaczymy dużą chmurę. Gotowe. Odciągnąłem kolor, widzicie? Teraz czystym kawałkiem robimy drugą chmurkę. I jeszcze kilka. Tylko niezbyt wiele, bo zepsujemy obrazek. Wystarczy. Jak myślicie? Doskonale. Suszymy. Pamiętajcie, na suchy papier nałożyliśmy warstwę błękitu. To prosty obrazek. Każdy go namaluje. Jeśli nie macie farb, dobrze poszukajcie. Skorzystajcie z farbek dzieci. Na pewno mają gdzieś pudełko akwarelek. Mieszam błękit z żółcienią. Otrzymałem ładny zielonkawy odcień. To będzie kolor morza. Zmieszajcie dokładnie i uważajcie. Nabieram farby na średni pędzelek, przekładam do papieru szeroką stroną, przekręcam pędzel i kończę węższą. Jeszcze raz. Barwa jest zbyt jasna. Wzmocnijmy ją. Dodajemy błękitu i nakładamy drugą warstwę. Kładziemy płasko i przekręcamy. Uważam tylko na linię horyzontu. Powinna być równa. Może jest gotowe. Wysuszmy farbę. Łatwe, prawda? W porządku. Morze jest wspaniałe. Teraz kolej na piasek. Tło mamy gotowe. Drzewo namalujemy na końcu. Najlepsze zostawimy na deser. Tam, gdzie dzisiaj jest Hotel Chica, była plantacja ananasów. Pomyślałem, że was to zaciekawi. Nakładamy farbę szerokimi płaszczyznami. Nie szkodzi, jeśli wyjdziemy poza margines. Nic się nie stanie. Zanim farba wyschnie, nałożymy parę ciemnych plam. Mieszamy jasną czerwień z umbrą paloną. Na plaży leżały wyrzucone przez morze kawałki drewna i wodorosty. Piasek tworzył niewielką wydmę. Tutaj wzmocnię kolor. To cienie, które rzucają chmury. Niezbyt wiele. To samo tutaj. Maluje samą sieną, bez żadnych dodatków. Zostawimy cień do wyschnięcia i namalujemy krzewy i zarośla. Zmieszajmy farby. Nie wiem jakie to były krzewy, ale ładnie wyglądały. Rosły mniej więcej tutaj. Maluję koniuszkiem średniego pędzelka. Krzewy były zaokrąglone. Nie spiczaste jak sosny. Wzmocnijmy barwę. Dodajmy nieco umbry do tego samego koloru. Nakładamy delikatne plamki. Wystarczy. Bardzo łatwe. Jeszcze tylko zamalujemy śladu. Gotowe. Wspaniale. Dodam odrobinę żółcieni, żeby stonować barwę. Nakładam samą żółcień bez domieszek. Koniuszkiem pędzla. Miesza się z innymi kolorami. Wystarczy. Co dalej? Zajmiemy się pierwszym planem. Skały mogą zaczekać. Chyba, że bardzo chcecie. Dobrze, namalujmy skały. Mam nadzieję, że malujecie razem ze mną. Bardzo się staram. Niektórzy mówią, że nie umieją malować. A to takie łatwe. Mieszam farbę, żeby uzyskać kolor skały. I jak? Chyba nieźle. Wypróbujmy. Przyjmijmy, że światło pada z prawej strony. Skały będą ciemniejsze z lewej. Najpierw wypełniamy całe kontury. Potem wzmocnimy kolor. Zgodnie z zasadą od jasnego do ciemnego. Teraz większe skały. Dzięki nim palma się nie złamała. Obok zaznaczę kilka mniejszych. Wysuszę farbę. Wy możecie zaczekać, aż sama wyschnie. Kiedyś Picasso powiedział, że wszyscy malarze są młodzi. Wiecie, co to znaczy? Że jesteśmy młodzi duchem. Teraz wzmacniam barwę. Podkreślam cienie. Dzięki cieniom uzyskujemy efekt trzeciego wymiaru. Strona oświetlona jest oczywiście jaśniejsza. Zaznaczmy pęknięcia w skałach. Teraz suszymy. Dzieła sztuki chronią ścianę przed zniszczeniem, ale narażają na krytykę. Nie pamiętam, kto to powiedział. Farba wyschła, więc mogę wzmocnić kolor. Pamiętajcie, że światło pada z prawej. Kiedy siedziałem na palmie, przyszła ekipa, żeby posprzątać plażę. Musieliśmy się spieszyć. Kawałki drewna i wodorosty ożywiają obraz. Pora usunąć płyn z palmy, ale najpierw suszymy. To bardzo łatwy obrazek. Weźcie farby, idźcie na plażę, namalujcie kilka widoczków i wyślijcie do znajomych zamiast kartek pocztowych. Malowanie na Key West jest bardzo przyjemne i bardzo łatwe. Namalujmy pień palmy. Z tej strony pada cień. Używam okrągłego pędzelka numer 6. Doskonale się nadaje do tego zadania. Pień palmy składa się z czegoś w rodzaju słoju. Trochę przypominają klocki Lego. Wzmacniamy bardzo ciekawe. Schodzimy do samego dołu. Widać, że pień jest okrągły. Doskonale. Teraz kolej na liście. Przygotujmy kolor, którym je namalujemy. Nakładamy żółcień cytrynową. Sienę naturalną i błękit kobaltowy. Pamiętajcie, że łatwiej wzmocnić kolor niż go zredukować. Strzepnąłem pozostałość płynu maskującego. Piękna palma. Pędzelek sam maluje. Zanim przyciemnimy liście, namalujmy orzechy. Mleko kokosowe jest pyszne. Wiecie, jaka jest różnica między orzechem kokosowym a szkotem? Orzech da nam coś do picia. Szkoci nie są skąpi, tylko bardzo ostrożni. Orzechy gotowe. Teraz zaznaczymy grzbiety liści. Obrazek prawie gotowy. Wyciśnijmy trochę gwaszu. Czasem o nim zapominam, ale nie dzisiaj. Nabieramy gwaszu małym pędzelkiem. Najpierw rozrabiamy. Namalujemy kilka jachtów, które płyną do hotelu Chica. Mają różne rozmiary. Te bliżej są większe. Widzicie? Płyną sobie leniwie. Dodajmy kilka fal spienionych przy brzegu. Łatwy obrazek. Możecie namalować kilka. Co teraz? Oczywiście ptaszek. Na przykład tutaj. Bierzemy flamaster i podpisujemy się. Używam dobrego markera, żeby nie wypłowiał. Kiedyś musiałem poprawiać podpis. Jeszcze tekturowa oprawa i można obrazek podarować znajomym. Szlon lat, czyli po irlandzku do widzenia. Życzę przyjemnego malowania. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Małgorzata Garbalska czytał Paweł Straszewski. And if parts on your mind about that hard to find, you, we can do it again one day. A simply painting with friends today.